Proszę, choinka rozebrana? Rozebrana. Jajeczka są? Są.
Ale poświęcone?
Poświęcone.
No.
Patrz dalej. Słoninka dla sikorek jest? Jest. Kwiaty na Dzień Kobiet są? Są. Marzanna utopiona? Utopiona. O właśnie, popcorn jest? Aha, jest człowieku, o wszystkim pomyślałem.
No to co? Do wypożyczalni.
Czekaj, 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 czekaj. O fladze na 1 maja zapomniałem!
Przygotuj się na dłuższe posiedzenie przed telewizorem. Do maja oglądaj filmy za darmo w Funpaku HD. Zapraszamy do salonów TP i Orange.
Telekomunikacja Polska.
Dość.
Znowu wychodzisz, dom jak hotel traktujesz.
Ale za dobę nie płaci.
Taki jesteś mądry? To go sobie weź!
Warto wynieść się od starych. Przenieś abonament do Plusza, nawet 75 giga i nowa Motorola Moto G 5G w supercenie. Plusz abonament, król internetu.
Kiedy w Żabce codziennie jest ponad 200 produktów w promocji, robimy co? Dobrze! Łowimy!
Dziś do złowienia w promocji łosoś wędzony za jedyne 7,99 i Lipton Ice Tea już za złoty 99. Żabka. Najlepsze promocje.
Danio. Czekoladowa metoda na głoda.
Łup, super łup, ale super łup.
Sobota Super Łup w Kauflandzie. Z łup 2 litry Pepsi, Mirindy, Mountain Dew lub 7 Up za jedyne 2,69 albo proszek Persil na 45 prań po 21,99. Kaufland, ale super łup.
Dobry wieczór. Dzisiaj obejrzymy wczorajszy mecz, który zakończył się niespodziewanym wynikiem 2-1 dla gospodarzy. Jak już wiemy z gazet, pierwszy gol padnie w 17 minucie meczu, a już w 18 gospodarze wyrównają. Dobrej zabawy. Aha. Zwycięski gol padnie w 94 minucie.
Lepiej przeżyj to na żywo. Najlepsza piłka w Canal Plus. Mistrzowskie drużyny i najwięksi piłkarze. Cała Liga Mistrzów i Liga Europejska UEFA. Gwiazdy Ligi Angielskiej, Hiszpańskiej, Francuskiej oraz wszystkie mecze T-Mobile Ekstraklasy. Canal Plus. Zamów w NC Plus.
Hello! Me is Małgosia and he is Radosław.
Wiem, widziałem. Nie mów do mnie teraz. Me is szaman Majewski.
Przybyliśmy poznać naszą szczęśliwą liczbę.
Please, mister.
Skarbie, nie teraz.
Dwa. Jak dwa abonamenty i dwa smartfony w plusie. Szczęście bardzo.
Wiedziałam.
Brawo ty i ty.
Brawo my.
Przenieś numer do Plusa, weź dwa abonamenty w duecie za 44,99 i dwa nowoczesne smartfony Huawei w supercenie. Plus, brawo ty.
Radosław i ja przyszliśmy do Plusa. Przejdź i ty.
Seba kocha melanż do późna. Jak sam mówi, w nocy to dopiero.
Ha, w nocy to dopiero. Raz poszliśmy do takiej jednej nocnej dziupli, aż huczało. I nagle poczułem, że padam na dziób. I ty wtedy powiedziałeś, pamiętasz? Stary, jak tak dalej pójdzie, to dziś nietoperze za ciebie będą huczeć.
Proste, że pamiętam.
No, i się wkurzyłem, bo co im będą jakieś hu, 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 hu.
Dla wszystkich, którzy lubią sobie pohuczeć. Tiger Power is back.
Zupełna nowość. Chicker z kurczakiem i frytki oraz hamburger i frytki, kurczak burger i frytki, snack wrap i frytki, cheeseburger i frytki. Czyli two for you w McDonald's już od 5 zł. Oszczędnie mówiąc.
Miecio założył profil na portalu randkowym. Optymista.
Ktoś odpisał?
O, mnóstwo. Setki, setki randek w ciemno.
Jak to dobrze, że u nas w Wonga.com wszystko jest od początku do końca jasne.
Jak słońce. W Wonga.com umawiamy się otwarcie. Suwakami ustawiasz kwotę i termin spłaty, a my z góry mówimy, ile to będzie kosztować.
A bukiet to skąd?
Lepsza mira w garści niż gołąbeczka w sieci.
Jestem offline.
Cyk, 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 cykoria, kup, kup, kukurydza, pa, pa, pomidory.
Pa, pa, pa. Luszek.
Gotuj się! Mintaj 6,99 kg i AGD RTV ubrania buty do 75% taniej w Tesco.
Prawdopodobnie lepiej być nie może.
A może.
Teraz Carlsberg za 3 zł i kurczak KFC. Prawdopodobnie najlepsze spotkanie smaków. So good.
Końskie zdrowie trzeba mieć, żeby te rachunki płacić. Dlatego w końcu przeniosłem swój biznes do Ery. Uśmiechnij się, w telewizji jesteś.
Takie rzeczy tylko w Erze.
Mister Hajs, to ja. Kocham was!
Ćwiczył pan?
Jak co dzień.
Role czy pan ćwiczył?
Mhm.
Pierwsza pożyczka.
Pierwsza pożyczka.
Do 3000.
Do 3000.
RRSO 0%.
RRSO 0%.
A teraz wszystko razem.
Teraz wszystko razem. I co, super.
Weź szybką pierwszą pożyczkę do 3000 zł na vivus.pl. RRSO 0%. Vivus.pl.
A co to jest to RRSO?
Sprawdź na vivus.pl.
Będę dyktował.
Z dekretu Napoleona wielofunkcyjny Termomaster ma siekać, miksować, wyrabiać, gotować i w kuchni pomagać. I ma kosztować tylko 799 zł. A Pepsi, Mirinda i 7 Up mają być w cenie 5,99 za dwupak. Carrefour. To wszystko dla Ciebie.
Ej, a im to się dobrze razem układa?
No ba, są dopasowani jak kupony do zakupów.
Teraz w Realu dopasuj kupony promocyjne do swoich zakupów. W tym tygodniu ponad 100 nowych promocji do wyboru. Real z przyjemnością.
Za kupon oddam co.
Zjadłbym coś. Zjedzmy Chińczyka. W Chińczyka to ja mogę zagrać. No to Włocha. Włocha to ty masz pod nosem, kuzynie. Zostaw to radio.
Kardeşim ya git başımdan ya.
Beyler, yiyelim Polak.
Zjedzmy Polaka.
Polak. Grzybowa, ogórkowa, żulik, pomidorowa.
Szybko, smacznie i dosyta. Na prawdziwego Polaka zaprasza Amino.
Spróbuj nowości Amino danie z sosem. Trzy smaki, którymi najesz się jeszcze bardziej.